Hymn to symbol słowno-muzyczny, melodia z tekstem. Jest to uroczysta pieśń patriotyczna. Bywa grana i śpiewana podczas różnych ważnych uroczystości, na przykład państwowych czy sportowych.
Polskim hymnem narodowym jest od dwudziestego szóstego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego siódmego roku Mazurek Dąbrowskiego, który składa się z czterech zwrotek i refrenu.
Jak mówi ustawa z dnia trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego roku o godle, barwach i hymnie Rzeczpospolitej Polskiej, symbole narodowe należy traktować z wielkim szacunkiem. Oznacza to, że podczas śpiewania hymnu należy stać na baczność, nie rozmawiać i zachować nastrój powagi. Pamiętajmy o tym. Wymaga tego nasza historia. Z tą pieśnią na ustach stawali przecież do walki i ginęli nasi przodkowie.
Pierwsza zwrotka naszego hymnu narodowego nawiązuje do czasów, kiedy Polska utraciła niepodległość i nie istniała na mapach Europy i świata. Pieśń napisana przez Józefa Wybickiego w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym siódmym roku, a więc dwa lata po trzecim rozbiorze Polski, miała przekonywać rodaków, że dopóki oni żyją, istnieje również ojczyzna, obecna w ich sercach, choć nieobecna na mapach.
Trzeci wers podkreśla, że niepodległość została odebrana Polsce przemocą, siłą, przez obce mocarstwa, ale będzie jej przywrócona. Czwarty wers mobilizuje Polaków do walki, podkreśla ich waleczność i męstwo, daje pozytywne wzorce.
Słowa refrenu powtarzającego się po każdej zwrotce brzmią jak rozkaz czy komenda. Nawiązują do postaci wodza generała, generała Jana Henryka Dąbrowskiego, byłego powstańca kościuszkowskiego, emigranta, który był przyjacielem autora hymnu i wraz z nim tworzył Legiony Polskie we Włoszech.
W drugiej zwrotce zapowiadana jest trasa legionistów, którzy mają z Włoch powrócić na ziemię polskie, a także przepowiadane jest ich przyszłe zwycięstwo. Przywołana zostaje także postać Napoleona Bonapartego, który miał stanowić dla Polaków przykład zwycięzcy.
W trzeciej strofie hymnu przywołany zostaje kolejny bohater narodowy, Stefan Czarniecki. Był on wielkim patriotą i skutecznym dowódcą z czasów potopu szwedzkiego.
Czwarta, ostatnia strofa przenosi nas ze świata wojen, wielkich wodzów i bitew do rodzinnego świata polskiego domu, do rzeczywistości anonimowej Basi i jej ojca. Oboje nasłuchują dźwięków, dźwięków nadchodzących polskich wojsk. Ojciec płacze ze wzruszenia.
Po odzyskaniu przez Polskę niepodległości zaczęto poszukiwać godnego niepodległej Polski hymnu narodowego. Ostatecznie stał się nim dziewięć lat później Mazurek Dąbrowskiego.
Hymn towarzyszył Polakom przez cały okres Polski międzywojennej, a także na frontach drugiej wojny światowej. Również po kolejnych zmianach ustrojowych hymnem państwowym pozostała ta sama pieśń i tak jest do dnia dzisiejszego.
W dwa tysiące osiemnastym roku, w setną rocznicę odzyskania niepodległości, Ministerstwo Edukacji i Nauki rozpoczęło akcję pod hasłem Szkoła do hymnu, polegającą na wspólnym odśpiewaniu Mazurka Dąbrowskiego w polskich szkołach. W ubiegłym roku zabrzmiał on w prawie dwudziestu jeden tysiącach szkół, przedszkoli i placówek oświatowych.
Rok temu hymn narodowy w ostatni dzień roboczy przed Narodowym Świętem Niepodległości o symbolicznej godzinie jedenastej jedenaście odśpiewało blisko cztery miliony uczniów i prawie trzysta osiemdziesiąt tysięcy nauczycieli z całego kraju. Nasza społeczność szkolna od początku trwania akcji co roku włącza się w to wspólne świętowanie kolejnej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości.
Sztandar Szkoły Podstawowej imienia Polskich Olimpijczyków wprowadzić. Do hymnu państwowego.
Po hymnie. Sztandar Szkoły Podstawowej imienia Polskich Olimpijczyków wyprowadzić. Spocznij.